Dzień dobry Państwu. Nazywam się Adam Tkaczyk. Jestem lektorem, muzykiem, aktorem. Od wielu lat współpracuję z Biblioteką imienia Zygmunta Jana Rumla. Bardzo mi miło, że w tym roku zostałem zaproszony do przeczytania fragmentów Nad Niemnem. Bardzo mi miło i dziękuję. I z przyjemnością te fragmenty dla Państwa przeczytam. W ogrodzie Anselma znowu zapanowała cisza. Jan nieśmiało zbliżył się do Justyny. Czy pani nie gniewa się za te nieprzyjemności, które on mówił o panu Korczyńskim? Słyszał, że stryj nazywał ją panią i w ten sam sposób mówić do niej zaczął. Stryj lepiej od niego wiedział, jak mówić i z każdym obchodzić się trzeba, bo przez lat parę codziennie prawie bywał we dworze. Ale Anselm niespokojny się stawał. Raz w raz poprawiał czapkę i na słońce mrużącymi się oczami spoglądał. Stało ono u skłonu nieba, w bliskiej już od ciemnego boru odległości. Niewiele więcej nad godzinę do zachodu zostawało. Janek! Spod baraniej czapki blade oczy z niepokojem wznosił ku twarzy synowca. Czy my już dziś nie pójdziem do Jana i Cecylii? Jan zmieszał się także. Może nie pójdziem. Co tam, że jeden dzień opuścim? Stary głowę pochylił. Źle, źle będzie, szepnął, jeżeli do jesiennej pory krzyża nie skończym. Czy pani była w parowie Jana i Cecylii? Zapytał Jan Justynę. Przypominała sobie. Zdawało jej się, że coś o miejscu nazwę tę noszącym słyszała, ale nie była tam. Nie, najpewniej nie była tam nigdy. A pewno, pewno. Co państwa takie rzeczy obchodzić mogą, rzekł Anselm. Justyna wstała. Znać pierwszą jej myślą było pożegnać tych ludzi i odejść, ale rysy jej wyprężyły się, zesztywniały i twarz przybrała w mgnieniu oka pozór daleko starszej niż była istotnie. Tak z nią stawało się zawsze, gdy uczuwała silne dotknięcie jakiejś wielkiej nudy czy żałości. Łatwo można było odgadnąć, że pomimo zdrowia i siły, które z niej całej uderzały, należała do organizacji, które rychło głodnymi sercami swymi młodość swoją pożerają. Nie chciała stąd iść, ani tam wracać. Co ona tam będzie robić? Znowu sztywnie siedzieć obok wystrojonej i szczebioczącej narzeczonej hrabiego? Znowu patrzeć na poniewierkę siwych włosów ojca?
Znowu spotykać podejrzliwe spojrzenie pani Andrzejowej lub łzą oszklone oczy Klotyldy. Znowu przy każdym zbliżeniu tego człowieka, którego kiedyś pragnęła jak szczęścia, drżeć przed nim, przed nimi, przed trucizną własnego wzruszenia. Po co tam ona? Komu potrzebna? Kto jej powrotu tam pragnie? A jeśli pragnie ktokolwiek, o, po 1000 razy bodajby to pragnienie we wstręt się zmieniło. A tu cicho, bezpiecznie i tak świeżo, jakby dla niej, rodzącej się na nowo, rodził się jakiś świat nowy.